Co mam na myśli, kiedy mówię, jaka jest historia rynku? Co mam na myśli, jaki jest kontekst rynku? Należy sobie zadać kilka pytań. Na przykład,
Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku z serii Mental Trading. Przed Tobą kolejny materiał, który pomoże Tobie stać się lepszym traderem oraz inwestorem. Jeśli jesteś tym zainteresowany lub już nad tym pracujesz, to koniecznie zostaw subskrypcję i kliknij w dzwonek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych nagraniach. Dzięki temu nic Ciebie nie ominie, a treści pojawiają się na tym kanale codziennie. Zapraszam do tego odcinka.
jak rozumieć historię, którą opowiada rynek, która jest, ja bardzo często mówię, jaki jest kontekst rynku. I jeśli uczestniczycie w sesjach, które, które prowadzę, to ja bardzo często mówię o kontekście, mówię o tym, co się wydarzyło do tej pory, jaki jest ruch, czego się można spodziewać, tym bardziej właśnie w momencie, kiedy mamy tak zwany cykl rotacyjny, tam bardzo precyzyjnie przygotowujemy plan. I moi drodzy, co mam na myśli, kiedy mówię, jaka jest historia rynku? Co mam na myśli, jaki jest kontekst rynku? Należy sobie zadać kilka pytań. Na przykład, czy jest to trend na rynku? Jeśli tak, to kto kontroluje ten trend? To jest bardzo ważne pytanie, które musisz zadać. Patrzysz na wykres i zastanawiasz się, jaki jest kontekst? No to jaki trend? Teraz, jeżeli jest trend, jeżeli definiujesz, że jest trend, no to kto go kontroluje? Jedno z pytań. Drugie, czy jesteśmy na początku tego trendu? Czy on się dopiero tworzy? Czy jesteśmy na jego końcu? Ok? Inne pytanie. Czy mm, rynek teraz przychodzi w ruch boczny? I teraz jaki jest ten ruch boczny? Czy to jest duży zakres? Duży zakres, czy może malutki? Bardzo wąski? Zdefiniuj. Ok? Jaka jest historia tego rynku? Kolejny element. Czy my jesteśmy na, nie wiem, szczytach wykresu, czy jesteśmy na samych dołkach? Gdzie się znajdujemy? W jakim przedziale? Tygodniowo jesteśmy na szczytach, miesięcznie jesteśmy na szczytach, może jesteśmy na środku. Gdzie jesteśmy? To są takie zupełnie podstawowe pytania, które należy zadać w momencie, kiedy chcemy zacząć handlować w trading range'u albo chcemy się tego w ogóle na, nauczyć i, i zacząć stosować. Zawsze zadaję tego, tego typu pytania, moi drodzy, kiedy przygotowuję plan i osobiście uważam, że jednym z najskuteczniejszych sposobów handlowania w trading range'u no jest zainwestowanie czasu w zrozumienie kontekstu rynkowego, ok, na pewno poznanie Uwaga, poznanie prostego, uważam, prostego schematu. Macie do tego dostęp. Price Action Cycle, czyli cykl rotacyjny ceny. Mega, mega pomo- pomaga określić, jaki jest kontekst rynku, kto ma teraz przewagę, czego się spodziewamy. Ja z tego korzystam e, non-stop, część z Was również, a w momencie, kiedy zaczynasz, kiedy e, jakby dopiero wchodzisz w, jakby w tą tematykę, koniecznie cykl rotacyjny ceny pomoże Ci się odnaleźć, uwaga, w kontekście tych pytań poznawania historii. Co się wydarzyło, co mi rynek podpowiada, co może być yy, kluczowe. I oczywiście, słuchajcie, jest to przeciwieństwo tego, co robiłem, kiedy ja zaczynałem swoją karierę, yy, kiedy zaczynałem w ogóle trading, dlatego że podobnie jak większość początkujących, po prostu nigdy nie poświęcałem czasu na, na znalezienie kontekstu, na, na poznanie tej historii, tak, jakie jest zaplanowanie czegokolwiek, co się już wydarzyło, tylko było proste podejście. Patrzę na wykres, mówię, wchodzę, odpalam i teraz ja będę w pięć minut trader, odpalam wykres i mówię, no dobra. Jeden wskaźnik, drugi, trzeci, bo na tym to przecież polegało na początku, masa wskaźników. Ok, i teraz gdzie jest sygnał kupna, gdzie jest sygnał sprzedaży? Jeżeli przerabialiście tego typu rzeczy, to wiecie, o czym, o czym mówię. No i długoterminowo takie podejście to jest masakra. Ja przez wiele, wiele na pewno miesięcy, być może przez kilka lat w ten sposób próbowałem i szukałem wskaźnika, i wskaźnika, i wskaźnika, a może inny, a może kolejny i tak dalej, i tak dalej. No i to było mega, mega problematyczne, moi drodzy, dlatego że większość wskaźników, na które trafiamy, zupełnie sobie nie radzi w trading range'u. Jeżeli twoja strategia opiera się, nie wiem, o Stocha, o M A C D, o C C I i R S I i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, możemy wymieniać ich mnóstwo, to w momencie, kiedy przychodzi ruch boczny, trading range, nagle się okazuje, no to nie funkcjonuje. I jeszcze najlepsze jest to, kiedy my zaczynamy układać pewien schemat, pewien plan handlowania na historii i sobie mówimy, no dobra, jak jest ruch trendowy, to jak on się kończy, to następuje właśnie konsolidacja, bardzo często mówimy, następuje ten ruch boczny i teraz ten wskaźnik, aha, trzy razy coś się wydarzy, to za czwartym jest większe prawdopodobieństwo, że, że pójdziemy znowu z trendem. No i tak w ten sposób kombinujemy. Później przechodzimy do, do rzeczywistego rynku i się okazuje, nie, no tym razem pięć albo i sześć razy nawet poruszali się, czy tam wskaźnik nam podpowiadał sześć razy, że, że coś tam się wydarzyło i w sumie nie było okazji do, do zajęcia pozycji. Jest to mega problematyczne i na pewno nie jest to, tak jak powiedziałem, długoterminowo rozwiązanie, korzystanie z yy, takich podstawowych wskaźników. Oczywiście są, są wskaźniki, które definiują pewne możliwości w trading range'u, ale na pewno nie na etapie początkowym, na pewno uwaga, są na starcie, są drogie, po prostu drogie w kontekście takim, żeby z nich korzystać. Więc to nie jest rozwiązanie. W mojej ocenie są inne lepsze, tu, tu są lepsze rozwiązania, ale trzeba się tego nauczyć. Ok? W trading range'u dowiedzieć się trzeba, jeszcze raz, jak zdefiniować kontekst rynkowy, kto ma przewagę. Można zadać te pytania, które wymieniłem, wymieniłem wcześniej. Ok? Jeżeli już definiuję, że zaczyna się ruch boczny, czy to jest duży ruch boczny i idą szeroko, czy jest jakiś ruch boczny wąski. I w ten sposób dowiadujemy się, jaka jest historia tego rynku. Znając historię, znając kontekst, możemy coś z tym zrobić. Możemy zaplanować, możemy też stworzyć oczekiwania i wtedy handel taki staje się dużo, dużo, dużo prostszy.
Pełną wersję tego spotkania znajdziesz już dziś w naszym panelu edukacyjnym, do którego link znajdziesz w opisie. Zaraz obok widzisz kolejne polecane dla Ciebie nagrania, także trzymam kciuki za Twój dalszy rozwój. Nie zapomnij zostawić lajka i komentarza, doceniamy każdy taki mały gest, a pozwala nam to po prostu dalej rozwijać kanał. Jeśli chcesz, żeby jakiś temat poruszyć w kolejnych nagraniach, śmiało pisz w komentarzu. Do usłyszenia w kolejnych, najnowszych odcinkach.